Jestem drugi raz na warsztatach Akademii Festiwalu NNW. Z pierwszym projektem byłam 2 lata temu, nazywa się ta komedia Królowa Garów i rzeczywiście jest już w fazie preprodukcji. Zbierane są teraz środki, ale już mogę powiedzieć, że będzie produkować ten film Orka Studio i będzie reżyserować Jakub Piątek. Sam udział w warsztacie był niezwykłym doświadczeniem dzięki przede wszystkim mojemu tutorowi, czyli Łukaszowi M. Maciejewskiemu, który zachęcił mnie do tego, żebym nie bała się skomercjalizować mój scenariusz, <laughs> czyli podać go trochę w formie bardziej lekkostrawnej. Tak, praca zakończyła się tym, że przepisałam ten treatment kilka razy i już po warsztatach NNW odezwało się do mnie kilku producentów zainteresowanych już rozwijaniem tego projektu w scenariusz. Natomiast rozmowy się przedłużały, więc postanowiłam napisać po prostu scenariusz. Wcześniej jeszcze sam treatment wysłałam na konkurs Wyobraź Sobie. Tam zostałam laureatką trzeciego miejsca, po czym napisałam scenariusz i to już droga była dosyć prosta do samego procesu produkcji, dlatego że tam zdobyłam pierwszą nagrodę Script Wars i Audioteki. Także oprócz tego, że będzie realizacja filmowa, również jakby już pracuję nad scenariuszem superprodukcji audio. To jest znowu komedia, <laughs> tym razem muzyczna i o właściwie wszystko mówiącym tytule Mickiewicz versus Słowacki Romantic Rap Battle. Dwóch wieszczy toczy ze sobą pojedynki na tak zwane jandy i rzeczywiście miały one miejsce kilkukrotnie, ale postanowiłam też trochę dopisać do tej historii. Co prawda dopisać trzy sceny pojedynku. One nie zachowały się w żaden sposób, ponieważ nikt wtedy ani na bieżąco nie zapisywał słów naszych wieszczów, ale też trzeba je po prostu odtworzyć, więc tutaj liczę na pomoc przy pisaniu tekstów polskich raperów. Zobaczę, jakie otrzymam uwagi, dlatego że jest to dopiero pierwsza wersja tej historii. Ja po prostu od razu pomyślałam o tym, że warto by było tutaj przedstawić go, wysłuchać naszych mistrzów po to, żeby dopracować ten projekt. Chciałabym tutaj wyjść z takim gotowym treatmentem i zabrać się już w spokoju na zapisanie scenariusza. Zdecydowanie polecam <laughs> warsztaty. Rzeczywiście jest to bardzo ciekawa droga. Sam program jest interesujący, dlatego że jest złożony z 3 etapów i my właściwie przychodząc do naszych tutaj tutorów z naszym projektem dopracowanym, mamy szansę go po prostu na kilku etapach przepracować i też sami ze sobą pomiędzy naszymi warsztatami, ale też potem tutaj publicznie je prezentując, rozmawiając z bardzo różnymi twórcami o nich.